Serdecznie zapraszam. To jest premiera, która odbędzie się 12 grudnia. Tekst Hanocha Lewina, natomiast nie jest to sztuka Hanocha Lewina, to jest zestaw jego skeczy. Czasem to są skecze, które są fragmentami jakichś sztuk, piosenki, które również czasem pojawiły się wcześniej w jakiejś sztuce. I również fragmenty poezji Lewina, która bardzo rzadko gościła na scenach. Również w Izraelu rzadko się ją w ogóle pokazuje, nawet nie jest specjalnie czytana w jakiś taki performatywny sposób. My pokazujemy fragmenty tej poezji również na scenie w tym spektaklu. Jest to spektakl, według mnie, no, spektakl, który w tym teatrze może mieć szczególną jakość. Z tego względu, że jest kabaretowy, jest rozhulany energetycznie, to znaczy chciałbym, żeby tak było, że energia tego spektaklu będzie na wysokim poziomie. Ale oprócz tego dotyczy nie tylko śmiechu, nie tylko dowcipów, ale również przemijania, starości, śmierci, tak jak to u Lewina. I chciałbym, by te dwa tematy, miłość i śmierć, spotkanie i rozstanie, równoważyły się w tym przedstawieniu. Mam nadzieję, że nam się to uda. Ciężko nad tym pracujemy i zapraszamy 12 grudnia.
Dziękuję bardzo i tak jak mówiłam, wracajcie na próbę, bo wam nie wypada. Po prostu takie jest nasze życie. Kochani, chciałam też, bo Ania Smolar, która będzie musiała też wyjść niedługo, dlatego tak zmieniamy troszeczkę kolejność. Aniu, gdybyś mogła opowiedzieć o swoim projekcie, który ja przewiduję w przyszłym roku na małej scenie Teatru Żydowskiego.
Dzień dobry. Wstępnie spektakl nosi tytuł Aktorzy żydowscy. Chciałabym poznać aktorów zespołu, bo przyznam się, że bardzo słabo ich znam. Chciałabym usłyszeć ich historię, dowiedzieć się, jaka była ich droga, jak to się stało, że stali się aktorami właśnie tego teatru. Czyli chciałabym poznać drogę ludzi, którzy reprezentują sobą coś, co jest w pewnym sensie paradoksalne. Sam tytuł jest paradoksalny, Aktorzy żydowscy. Domyślam się, bo naprawdę nie wiem, że część aktorów nie mają nic wspólnego ani z judaizmem, ani z historią Żydów w Polsce. Znaczy nie są Żydami po prostu. A niektórzy są i interesuje mnie to zderzenie i to, co oznacza stać się aktorem tego teatru, jak oni to na co dzień Jakie są ich przemyślenia na ten temat, czy mają poczucie reprezentowania sobą właśnie to coś, co nas tutaj interesuje, to znaczy ciągłość kultury żydowskiej, tradycji żydowskiej, języka również, czy mają nawet poczucie misji. I mam takie przeczucie, że te właśnie historie mogą się stać trochę opowieścią o, no właściwie o relacjach, o tak zwanych relacjach polsko-żydowskich, o miejscu Żydów w Polsce, o tym, jaka jest nieobecność Żydów, a zarazem obecność Żydów i tęsknota za Żydami, czyli również kim jest widz Teatru Żydowskiego, to znaczy czego my wszyscy oczekujemy od Teatru Żydowskiego, czego pragniemy na przyszłość i co to znaczy właśnie to miejsce na mapie Warszawy i również w tym środowisku teatralnym. To znaczy co to jest za kondycja artystyczna i również tożsamościowa.
Dziękuję bardzo i chcę powiedzieć, że wiele, wiele lat temu, będąc w Izraelu, każdy się pytał dyrektora Szurmieja, kto jest Żydem, kto jest Polakiem, kto jest Żydem i pamiętam, jak z takiej ogromnej sceny na 2000, bo to w kinach się grało, z tym otwieranym dachem, dyrektor Szurmiej wyszedł i podziękował wszystkim naszym aktorom, którzy nie są Żydami, a grają na scenie Teatru Żydowskiego. I to będzie materiał, bo pamiętam, że do nas przychodzą osoby, które mają 18 lat, Żydzi i nie Żydzi. I zostają, chciałam powiedzieć, niestety do późnej albo stety starości, ale uważam, że jest to znakomity temat. Także dziękuję bardzo. Jeśli musisz wyjść, to też się nikt nie obrazi. Słuchajcie, teraz mamy bagaże kultury. To już jest taki kultowy, bym powiedział.